Hej, ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Siemaneczko kochani, w dzisiejszym odcinku będę robić looki widzom. Nie jest to pierwszy raz, ale pierwszy raz nagrywam taki odcinek. Po prostu czasem dla relaksu sobie wchodzę i randomowo wybieram kogoś z moich znajomych albo z czatu i robię mu look. A teraz w końcu nagrywam taki odcinek. Jeśli lubicie moviestarplanet, tak jak ja lubię białą herbatę jaśminową, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze jej nie macie. Dobra, wchodzę do mojego pokoju. No chyba jaja sobie robicie. Okej, próbowałam wejść do mojego pokoju, ale niestety jest w nim zbyt wiele osób i po prostu jest pełny. Nie mam możliwości tam wejść, co jest dla mnie chore, no bo to jest mój pokój. Halo, wyobrażacie sobie taką sytuację, że nie, masakra, że wypraszają was z waszego własnego domu. Ale na szczęście jest jedna widzka, która informowała mnie y, prosto z pokoju, że właśnie się tam kłócą, kto ma wyjść, żebym ja mogła wejść i dalej nie mogą się dogadać, więc ja po prostu tej widzce Wika Queen zrobię stylizację. Stwórz nowy look dla Wika Queen. Zobaczmy, co ona ma w tej swojej szafie. Ogólnie jej obecny look bardzo mi się podoba. Tworzenie looków zawsze zaczynam od włosów. Dobra, te z bandaną wybieram i pod nie będę tworzyć dalej look. Zdejmuję tutaj rzeczy, żeby się nie sugerować. Ej, ta sukienka fajna, to też fajne. Taka skromna, ale naprawdę fajna. Fajna stylizacja, dajmy jeszcze jakiś dodatek, może kolczyki. Okulary już mi tu nie pasują. Oj, może inne włosy. To by było na tyle. To jest gotowy look. Trochę na luzie, trochę z klasą. Jakby mi się bardzo podoba. Bardzo letni, taki słoneczny, taki w stylu Los Angeles trochę mi się kojarzy. Słuchajcie, to był look numer jeden. Oceniajcie go w komentarzach od jeden do dziesięciu. Okej, strasznie długo to zajęło, ale udało mi się wbić w końcu do mojego pokoju. Dogadałam się po prostu z Wicką, której przed chwilą robiłam looka, że skoro już go ma, to może po prostu wyjść z tego pokoju, żeby inni też mieli szansę. No i na szczęście udało się. Zobaczcie, tutaj czekali na mnie widzowie, roztańczeni, tururu, tururu. Hejka, komu zrobić looka? Okej, okej. Yy, chciałam spytać komu i ustawić ich w jednym miejscu, ale chyba, chyba wszyscy chcą, więc będę robić po kolei. Dobra, lecimy. Daria, mam nadzieję, że mnie nie wyrzuci z pokoju przez to, że idę robić looka. Jak tak, to znowu nie będę mogła do niego wejść i będzie żal. Ej, bardzo fajne rzeczy, mega masz sneakersy tutaj, buty takie. O, widzę tu nawet moje włosy, w sensie mam bardzo podobne. Takie dostałam też w poprzednim odcinku. O, te są super. Piękny taki brzoskwiniowy kolor, w ogóle widzę, że masz strasznie dużo włosów. Okej, zostaję chyba przy tych brzoskwiniowych. Bardzo one fajnie wyglądają do tej opalonej takiej karnacji. Zdejmę tu ciuszki, żeby się nie sugerować. O, to chyba rzeczy z tej kolekcji Kiss the Sky. Jeju, a ja mam chyba z niej tylko jedną rzecz, tą, którą dostałam od widzów. Dobra, założę coś z Kiss the Sky. O, komplecik. Coś się nie mogę zdecydować. Nie wiem, czy założyć sukienkę, czy jaką, jakiś dół i jakąś górę osobno. O, a takie coś. Zobaczmy, jakie dodatki.
Te oksy są mega super, też je mam. Naszyjniki muszą być, kolczyki. Dobra, jeszcze jakaś fajna narzutka by się przydała tutaj jej na ramiona. O, a takie coś? Też fajne. Im więcej rzeczy, tym jest ogólnie trudniej wybrać. Coś tak na luzie bardziej. A jeszcze zerknę sobie, jakie ma buty. Wow, widzę tutaj też spory wybór. O, nawet to są takie trochę niby adidasy. Taki look dzisiaj chyba jakieś, nie wiem, w stylu Los Angeles mi wychodzą. Takie opalone, wakacyjne, laseczki. Dobra, jedziemy. L A Girl. To był look numer dwa. Oceniajcie od jeden do dziesięciu w komentarzach. Dobra, wchodzę teraz do wielbicielki psów. Ja też uwielbiam psy, niestety nigdy nie miałam i pewnie jeszcze długo nie będę mieć. Piesek to jest bardzo duża odpowiedzialność i po prostu na razie kot mi wystarcza, że tak powiem, chociaż o rany, kiedyś nawet oferowałam się moim znajomym, żeby wyprowadzać im psy, bo po prostu takie lubione. One mają takie pyszczki. Tu widzę też mój fryz, nawet takie same gumeczki miałam. O, takie z berecikiem, też fajnie. Tu z czapką, takie skejciarskie. O, może z takim kapeluszem. O, albo kitki. Dobra, zostaję przy kitkach. Zdejmuję tutaj jej te rzeczy, bo mi tu zaburzają światopogląd, nie mogę się skupić. Ej, to ja zrobiłam chyba nawet tą bluzkę, w sensie zaprojektowałam taką, albo w innym kolorze, podobną. Bo wiecie co, nie mogę się powstrzymać. Założę jej te włosy, po prostu uwielbiam je. Uuu, co to za strój, taki samba de Janeiro, czy coś takiego. Może założę jej strój świętego Mikołaja. Nie, dobra. Jeansowa narzutka. Ogrodniczki. Bardzo fajne ogrodniczki, mega mi się podobają. Zobaczmy, jakie ma dodatki. Dodatki, dodatki. No w sumie ma już spinki i gumki, więc nie będę jej już nic na głowę nakładać, ale może jakiś naszyjnik, jakieś kolczyki, torebkę, zegarek. Okej, szukam butów i zaraz do Was wracam ze skończonym lookiem numer trzy. Okej, znalazłam jej nie tylko buty, ale też inne włosy, bo stwierdziłam, że te bardziej tutaj pasują tak kolorystycznie, całość mi się fajnie zgrywa, są super buty, które dostałam od Was w prezencie w zeszłym odcinku i mega się nimi zachwycałam. Są fajne kolorowe ogrodniczki, wszystko w takich pastelowych, różowo, fioletowo-niebieskich barwach. Te włosy myślę, że też dobrze się tutaj prezentują. Jak dla mnie na ten moment to chyba najlepsza stylizacja z tych wszystkich. Piszcie, jakie jest wasze zdanie. Okej, nazwę ją też L A Girl. Wszystkie będą L A Girl dzisiaj. Super to się prezentuje, naprawdę. Czuję się naprawdę jak jakaś stylistka teraz. Mam nadzieję, że jestem dalej w moim pokoju. Jest! Okej, lecimy dalej, nie kończymy. Fanka kamerzysty to będzie stylizacja chyba teraz, która numer trzy, czy numer cztery, czy numer pięć. Już straciłam rachubę, więc wy musicie liczyć i oceniać. Fanka kamerzysty. Sprawdzimy, co tam masz w szafie. E, wydaje mi się, że, w sensie nie wiem, nie oglądam innych twórców, ale wydaje mi się, że takiego czegoś jeszcze na YouTubie nie było, żeby właśnie ktoś robił looki widzom.
Mam nadzieję, że ja to wymyśliłam, jeśli nie, to sorry. Ale jeśli podoba Wam się taka seria i chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie piętnaście tysięcy łapek w górę i na pewno z miłą chęcią stworzę jeszcze kolejne looki widzom, bo to jest po prostu super fun wchodzić do Was do pokoju. Ej, ona jest w ogóle super ubrana, już bym tak ją zostawiła, ale dobra. Jezu, ja uwielbiam takie po prostu falowane. Do tego tutaj ściągniemy portki i buty, żeby mnie nie rozpraszały. O tak, ta bluzka jest z kolekcji Kiss the Sky, ona mi się podoba w ogóle chyba najbardziej. Do tego taka kurtka. O ja, takie fluffy portki fajne. Skoro wszystkie looki wychodzą mi dzisiaj w takim L A stylu, to pomyślałam, że e, za każdym razem, przy każdym odcinku zrobienia looków dla widzów będę obierać sobie jakiś motyw. Tym razem właśnie jest to L A Girl, a następnym razem zobaczymy, może to będzie imprezka, może, e, nie wiem, wyjście na plażę. Wiecie, o co chodzi, żebym po prostu miała taki jeden motyw, którego będę się trzymać. Dobra, zapisuję i lecimy z piątym lookiem. Dobra, robię teraz kod Lusia jeden dwa trzy dwa dwa jeden. Ale masz fajne włosy, ale muszę je zmienić, żeby, wiecie, było autorsko. O, te są piękne. Te też, bo lubię takie kręcone. Uuu, to mi się podoba. Lecimy teraz yy, bluzka. Ej, to jest śliczne, ale piękne, ale piękne, wow. Skoro mam coś takiego, to teraz spodnie. Bo szkoda, że makijażu nie mogę zmienić, bo coś bym tutaj podziałała. Uuu, też masz spodnie z Kiss the Sky, w takich kolorkach sobie zrobiłaś fajnie. Czy takie spodenki, czy jakąś spódniczkę. Widzę, tutaj mam sp- o, ta będzie pasować, albo ta? Nie, ta. I teraz buty. Zostaję przy tych, zobaczmy, jakie ma dodatki, akcesoria. Smoky eye. A jakaś biżuteria, widzę tu mnóstwo jakichś halloweenowych takich dodatków. Wiecie co, te... O nie, zdjęłam mi włosy. No mega dużo akcesoriów, a nie mogę znaleźć żadnych kolczyków kół y, srebrnych. O, gwiazdki. No dobra, i teraz włosy. W sumie to chyba wyglądają nawet lepiej. No przyznam, że to nie, nie wyszło mi w takim L A style, ale zakochałam się w tej bluzce po prostu i ona jakby nadała pędu całej stylizacji. To jest L A style nocą. Albo po prostu tak bardziej gotycko, wampowo. Okej, słuchajcie, porozdzielałam dziewczyny. Po prawej stronie są te, które jeszcze nie mają ode mnie looka, po lewej są te, które już mają. Ej, nie przemieszczaj mi się tutaj. Dobra, robię teraz Superstar dziewięć dwa sześć siedem. Lecimy. To jest już przedostatnia dziewczyna, której robię looka, no bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał pół godziny, wolę robić je częściej, a krótsze, żebyście na pewno obejrzeli cały. Kto w ogóle ogląda moje całe odcinki od początku do końca, pisze w komentarzu oglądam cały. Będę zostawiać serduszka i też chcę po prostu zobaczyć, ile was jest, bo po prostu tak patrząc na moje statystyki, pięćdziesiąt procent ogląda cały odcinek, czyli nie wiem, przewijacie sobie, czy wyłączacie, jak to jest? O, tak, ta sukienka, kocham ją. Dobra, ale zaczynamy od włosów, nie od sukienki. O, jaki słodki ten fryz, śliczny. O, ten też super.
A ten za to o, tutaj pióropusz, zaraz będą jakieś indiańskie rytuały. Okej, chyba zostanę przy tych kitko-warkoczykach, super to wygląda. Lecimy teraz z dodatkami. Ta czapka w sumie tutaj pasuje. Te okulary jakie fajne. Dobra, zostały mi tylko buty. W ogóle mega szybki look, bardzo mi się on podoba. Taki jest słoneczny, na wesoło, a trochę elegancko. Te moje ulubione cukierkowe buty. I co? Mamy gotowy look. Zapisuję i gotowe. W ogóle te wszystkie looki chyba też będziecie mogli obczaić w moim profilu. Jak coś Wam się tu podoba, to też można kupić. Jakby nie trzeba wchodzić nawet na profile tych osób, którym to robię, tylko to wszystko pojawia się u mnie na profilu, o dziwo. Dobra, kochani, to jest ostatni look. Nie wiem, kogo wybrać. Chyba Karolinkę wezmę, bo podpowiedziała mi super pomysł na odcinek, jeszcze zanim zaczęłam yy, nagrywać ten. Jak byłam po prostu na czacie, napisała, żebym zrobiła top model w MovieStarPlanet i stwierdziłam, że jest to doskonały pomysł. Zrobię top model. Jeśli chcecie brać w nim udział i być w odcinku i mieć szansę na wygranie pakietu V I P ode mnie, to po prostu musicie śledzić mnie na Instagramie martyna kropka zabawa i po prostu być na bieżąco. Włączcie sobie tam powiadomienia, ja dodam post, dodam stories, może zrobię live'a, żeby się umówić na ten odcinek i po prostu będzie ileś uczestniczek, ja będę też robić im looki, będziemy robić pokazy, w ogóle jakieś konkursy, konkurencje między nimi, naprawdę potem będą głosować widzowie z Instagrama, więc naprawdę warto być na Instagramie, żeby brać udział jako uczestnik lub jako jury. Followujcie mnie tam i nie mogę się doczekać tego odcinka, bo będzie super. Już mam, wiem, że jest bardzo dużo chętnych osób, żeby wziąć udział jako uczestniczka i jeśli ten odcinek przyjmie się, to na pewno zrobię takich więcej, całą serię. Okej, robimy ostatniego looka Karolince. Dzięki Ci, Karolinka, bardzo za ten pomysł i tworzymy. Okej, zaczynam klasycznie od włosów. Te mi się mega podobają, te zielone też są super. Do tego też mam tą kurtkę, kupiłam sobie ostatnio, super ona jest. Tak, ta kurtka mega, mega do niej pasuje, do tych takich rockowych, neonowo-zielonych włosów. Teraz coś pod tą kurtkę. Ej, w sumie tak jak jest, to jest okej. Oczywiście kolczyki, naszyjnik, okulary na głowie. Dobra, to jest gotowy look. Oceniajcie od jeden do dziesięciu. Dobra, wiecie co, no nie wyszło mi to L A Girl, bo te ostatnie są takie rockowe, imprezowe i tak dalej, więc nazwę klasycznie zabawa turru. Ale obiecuję, że następnym razem, choćby nie wiem co, będę trzymać się motywu, choćby look miał być słaby, po prostu, żeby trzymać się motywu. Dobra, no to poszło szybko w sumie, więc zrobię chyba ostatniego looka. Dobra, słuchajcie, robię ostatniego looka Pinky One. O, to chyba też z nowej kolekcji, jak ja lubię, że wy macie po prostu na bieżąco tak te rzeczy. Jakie tu szalone afro. Te krótkie w sumie fajne, fajne, mają coś w sobie. I spodenki, bo to jest L A Girl, okej, jednak trzymajmy się tego motywu. Sneakersy do tego. No to co? No mamy gotowego looka, dosłownie nie wiem ile to zajęło, chyba pięć sekund. Zapisuję go. Uff, to był mega intensywny dzień dla stylistki Martyny. Nie chcę, wiecie, tutaj się przechwalać, ale poszło mi ekstra po prostu.
Ja oceniam wszystkie dziesięć na dziesięć. dziewięć i pół na dziesięć. Najlepsza projektantka mody na M S P. Look jest śliczny. Jaram się bardzo. Dobra, słuchajcie, dodam sobie do znajomych Superstar, bo podobało mi się jej dzisiaj zachowanie całe. Jakby już ona była na poprzednim odcinku i po prostu tutaj wspierała mnie na czacie, zrobiłam jej super looka i tak dalej. Więc takie osoby ja z miłą chęcią dodaję do znajomych, nie dodaję za to z miłą chęcią osób, które naciskają, wypisują do mnie dodasz, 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 dodaj, bo się popłaczę i w ogóle jakby to jest słabe. Dodaję ludzi, którzy po prostu jakoś pomogli mi w nagraniu odcinka albo po prostu miło mi się z nimi gadało, na takiej zasadzie. O, Daria sześć osiem siedem też super. Okej, dęcimy w takim razie na zakończenie odcinka. Muszę kupić jakieś nowe animacje taneczne, bo już się powtarzam. Dobra, słuchajcie, to jest już koniec odcinka. Mam nadzieję, że ta opcja z robieniem looków dla widzów Wam się spodobała. I co? piętnaście tysięcy łapek w górę. Tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny, a na środku możecie kliknąć suba. Dzięki, bye!